Hej, siemneczko, witajcie, z tej strony Gileon i witam Cię w sklepie 17 września 2025 roku. No i co, powrócił Patrick Mahomes? Luz nadal w sklepie. Kai Cenat to samo. Tsuki projektantka za 1200. Sig. Zina. Malcore za 1500. Reżim za 1200. Niszczycielka serc za 1200. Coś tu śmierdzi za 500. Luz za 500. Coś na ząb za 200. Hanz Diamentoręki za 1200. Alister Baloniarz za 800. Kiełbas za 1200. Te itemy nadal w sklepie. Ikonowe motki to samo. Marvel nadal w sklepie. Futurama to samo. Isaac nadal w sklepie. Peacemaker to samo. Power Rangers nadal w sklepie. Buty to samo. Ścieżki jamowe nadal w sklepie. Odpalaj silniki to samo. Lionel Messi nadal w sklepie. Gorillaz to samo. Nie ma już dzisiaj szafki Giowy i skinów z Wiedźmina. No i co, jeśli sklepie wam się podobał, to pamiętajcie, subzonę, łapka w górę, kod GGLeon w sklepie. A się z wami żegnam. Siemneczko.